Wielu influencerów czekało na tę wiadomość i oto już ona jest na stronie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Zostały przedstawione rekomendacje dotyczące oznaczania reklam w social mediach. Jest to bardzo ważna informacja, ponieważ za nieodpowiednie lub niewłaściwe lub żadne oznaczenie treści reklamowych, czyli treści, za które pobieramy jako influencerzy jakiekolwiek wynagrodzenie, grożą surowe kary. Cały artykuł znajdziecie na stronie nowy marketing kropka p l. Link na pewno będzie gdzieś nad lub pod wideo. Możecie też znaleźć całość tej rekomendacji bezpośrednio na stronie U O K I K u, ale najważniejsze rzeczy dotyczące właśnie oznaczania tych treści. Jak tłumaczy uokik, nie ma znaczenia, czy słowo reklama poprzedzone będzie hashtagiem, czy na przykład nawiasem kwadratowym. Istotne jest, żeby influencer zastosował wybrane określenia tak, żeby osoby czytające dany wpis, oglądające dane wideo lub e, uczestniczące w jakimkolwiek materiale, który zawiera treści płatne, wiedziały o tym, że to są treści płatne. I to może być hashtag reklama, hashtag materiał reklamowy albo tak jak widzicie w nawiasie materiał, współpraca reklamowa, płatna współpraca z marką i tak dalej, i tak dalej. Oznaczenie powinno być czytelne, jednoznaczne i zrozumiałe dla każdego odbiorcy i widoczne zarówno dla stałych obserwatorów, jak i dla tych, którzy po raz pierwszy wchodzą na kanał. Czyli nie może to być jakieś ukryte, gdzieś schowane i tak dalej. Ma być wyraźne i ma być jasne. Zasady oznaczania treści. Tutaj również mamy podane konkretne rekomendacje. Bardzo ładna tutaj infografika. Autopromocja, współpraca z branżą marketingową i uwaga, to jest ważne. Też zachęcam do tego, żeby sobie zerknąć, ponieważ nieprawidłowe znakowanie tych treści kilka miesięcy temu stanowiło powszechną praktykę, ale było już kilka wyroków, które sprawiły, że paru bardzo znanych influencerów musiało zapłacić dość znaczne kary za to, że wprowadzili w pewien sposób swoich użytkowników, swoich odbiorców, oglądaczy i followersów w błąd, sugerując, że dana treść nie została opłacona, nie wiem, reklama jakiegoś batonika albo trzymanie w ręku puszki jakiegoś napoju. <clears throat> To wszystko są treści, które, jeśli są płatne, wymagają oznaczenia. Pamiętajcie również o tym, że influencerzy są cały czas pod lupą U O K I K u, ale nie tylko samego U O K I K u, bo nie tylko jego pracownicy przeglądają nasze Instagramy, nasze Facebooki, YouTuby, TikToki i tak dalej, i tak dalej, ale również pod lupą osób, które bardzo chętnie poinformują uokik, że influencer, którego lubią bądź nie lubią, stosuje takie czy inne praktyki, więc nie bierzcie tego na tej zasadzie, że a, umsknie mi się, uda się i nic nie pono-, nie poniosę za to żadnej kary, ponieważ tak nie będzie.
E, Kary już są, sześciu polskich influencerów zostało za brak współpracy i za brak takich oznaczeń ukaranych łącznie sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Dla jednych może to być kwota duża, dla innych nie, a jeszcze innych dosłownie wykończy. Dlatego uważajcie, co publikujecie, no i pobierzcie sobie koniecznie, tutaj wyżej jest taki link, gdzie można pobrać cały dokument. Przeczytajcie i po prostu się do tego stosujcie, bo myślę, że szkoda tracić pieniędzy i czasu na sprawy potem toczone z UOKiK-iem.